Wstydzę się przy tobie. <laughs> Tak jak wtedy, pamiętasz, też tak samo było.
To może ja będę mówiła, co?
To mów no jak chcesz, ja się wstydzę. No.
Najfajniejszy efekt był... O, sąsiedzi.
Tak, będziemy teraz mieli w tle muzykę jakąś bardzo ciekawą, hip-hopową, przypuszczam. Może będę śpiewać.
Oj tam.
Korektora nie nałożyłyśmy.
Dobrze, a to tak?
Najpierw korektor. Jaka to jest? B.I.G.?
Biedzi?
Tak, ja film o tym ostatnio był w telewizji. Jak on się nazywa? On zginął, zabili go.
Nie wiem.
Kojarzysz? Chyba chłopcy już coś zapalili.
No raczej.
Nie za bardzo się obnażam tutaj. No spoko, chyba dobrze, co?
Dobrze jest. Ja się nie dziwię, czemu ci tak długo filmiki zajmują.
Tak! To jest normalna rzecz.
Boż.
Cześć, z tej strony Agnieszka i w końcu udało mi się właśnie zrobić.
Anita? Się udało się zwerbować się.
Się. Czekaj. <clears throat> No zachowujmy się jak ludzie.
To normalnie mówię, że teraz w końcu nam się udało. Że nam się udało.
W końcu nam się udało.
W końcu nam się udało.
Ludzie. Dobra.
Yeah!
Yeah. Yes. <laughs> Cześć, z tej strony Agnieszka.
I Anita?
I w końcu się... Mówicie, że to będzie ciężkie. Był to filmik, który był... Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
I chcesz coś powiedzieć? Parę słów?
Tak. Starałyśmy się, aby makijaż Agnieszki był bardzo naturalny, jednak tym samym podkreślał jej oczy, przepiękne rzęsiska, serduszkowe usta, piękne kości policzkowe, no ogólnie cukierkowa dziewczyna.
Kurczę.
Od razu zaproponujemy pójść zagotować sobie herbatkę na wodę.
Tak, dokładnie.
Herbatkę? Zagotować sobie wodę na herbatkę, na kawkę.
Nie, wodę na herbatkę. Na kawę, na zupę, na obiad, na coś, co się długo je.
Dobre ciacho. Aż tak?
Tak, przypuszczam, że ten film będzie naprawdę długi. Jeszcze nie wiemy dokładnie.
A my będziemy na deser w takim razie.
A my będziemy... <laughs> Dokładnie. Ja oczywiście dziękuję bardzo Anicie za wykonanie tego makijażu, bo i za to, że właśnie spędziła swoją wolną sobotę na wykonanie mi go ponownie.
No, proszę. Zdrówko.
I do zobaczenia, usłyszenia niedługo. Pa!
Pa, pa.